Papierowy. Annie. Wtuleni w pejzaż, przeciągle ukołysani podróżami, obietnicami, niedowierzaniem, wczesnymi drożdżówkami w nadmorskich barach mlecznych, popychani błądzeniem, zdruzgotani, ocaleni, mówiąc o sobie jak o falach, przypływami. Opasani, osaczeni, schylamy się do dni spłoszonych, słów mknących, nieznanych, motywacji bzdurnych. Składamy dłonie, buzie w ciup i już nas nie ma. To nic, że ogon, szosa, truskawkowe pola, kontredanse, pytania, wreszcie obcość. Wtuleni w horyzont, udręczeni, kwitniemy sobą.